It's not only in India, it's also in Poland.
Okay.
You take it.
I'll take it.
Yeah.
Okay. Hej! Nietypowo, bo nietypowo, ten vlog wykładowcy będzie prosto z Inspiria College w Siliguri, w Indiach. Jadę tam, bo tam mam wykład. No i zakładam koszulę, jak widzicie. Zmieniam koszulkę z krótkim rękawem na koszulę, bo to taki jest element mojej pracy. Tak sobie wkręciłem jakiś czas temu, że jak mam koszulę, to o, to już jest, już nie jestem prywatny człowiek na wakacjach, tylko jestem człowiek w pracy. No i jadę tam pogadać o mediach, o Europie, o Polsce, o mediach w Polsce, poznać fantastycznych, ciekawych ludzi. I lubię to, lubię to. I jaram się, czuję się taki trochę podekscytowany, bo to po dłuższej przerwie, no 3-miesięcznej prawie, tak, no kiedy w czerwcu, tak, teraz jest koniec sierpnia, no jakoś tak. Pierwszy wykład i od razu przed dużą publicznością, więc będzie ciekawie. No i siedzę w samochodzie i jadę do Inspiria College. Takim odpowiednikiem Ubera, który nazywa się Ola. No i jak tylko wyszedłem, to oczywiście cały się spociłem przez 2 minuty. Tam jest moja koszula.
Hey, pretty baby, am I in your way? 'Cause you walked out so fast yesterday. No, I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. So tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that
No i jestem już na uniwersytecie, to jest Szarat, którego pamiętacie.
Hi everybody, hi. <laughs>
Prawda? Nawet rozumie polski. So today, what's the plan for today, Sharad?
We are having you actually for a session, and it goes for 1 hour.
Okay.
Then I'll be taking an interview of Sir, how Sir travels and how it makes for you viewers to love his travel vlogs. So we'll be having a question answer session with him.
Great. No tak jak słyszeliście, dzisiaj będzie dość aktywny dzień.
In Siliguri we have more than 90 to 100 schools, and if we talk about colleges, then we have more than 13-14 colleges here in Siliguri. And in such a small place, having such a big amount of schools and colleges, it's a very great thing.
Are they private or public universities?
There are many private universities, and including Inspiria. Inspiria is a private university, and there are government colleges also. But as usual, private colleges and private schools always takes a step ahead.
No i uniwersytet wygląda dość spektakularnie, tak nowocześnie bym powiedział. No i jesteśmy na stołówce w takiej innej części. Tutaj pan powiedział, że to jest laboratorium, ale tutaj to widać, że jest bar dosłownie. Ale się pytałem, czy w tych butelkach jest alkohol, powiedział, że nie.
We'd like to put our hands together to welcome Mr. Szymon Zylinski to the on stage and enlighten us with
Here to stay. No, I don't think you're here to stay. No, no, no. I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah.
It's not only in India, it's also in Poland.
I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah.
Wykład się skończył, było bardzo fajnie, jestem super zadowolony, były pytania później, półtorej godziny chyba siedziałem, gadałem, no jest naprawdę bardzo fajnie. Okej, na wykładzie był też kolega Surov.
Hello.
I jest zainteresowany studiowaniem w Polsce. So maybe one day you'll come to Poland and study in
Surely, sure, I'll be. Like now, these are the small, small rooms kept for students, like if they have any problem, like while they are studying in the classroom, and if they didn't understand anything, then these are the small, small rooms kept for them, so that teacher and student can have a personal interaction.
Okay.
Like teacher sits there, two of them can sit here.
Okay.
So All the faculty, yeah, faculty, all are the faculty.
And here are the teachers. No to tak jak tam widzicie, po tamtej stronie tutaj nauczyciele nie mają osobnych gabinetów, tylko wszyscy siedzą w takim jednym holu i no, tak jak w dużej firmie. Nice.
Done?
Yes.
Come.
Ja jestem teraz w biurze mojej koleżanki.
Yeah, I am the coordinator for the department and I'm heading the media science department, but I'm also an assistant professor of media science here.
No i właśnie przyszedłem tutaj do biura. Thank you very much. And będziemy rozmawiali właśnie po tamtej stronie z tymi wszystkimi sympatycznymi i młodymi studentami.
And I welcome you all to Inspiria TV. Today we have someone who is very enthusiastic, a travel blogger, a person who loves traveling, who loves clicking pictures and taking everyone in his camera and putting them on YouTube. Let's meet Mr. Szymon Zylinski from Poland, 6,300 kilometers away from India. So how are you feeling, sir, coming here to Siliguri?
I'm feeling great. I'm feeling great. This is a great place to be. I'm very happy that I'm in Inspiria College, and yeah, thank you for the opportunity of having a lecture. And so far it's been great. It's been fantastic. I enjoyed it. No i po wywiadzie. No, przed chwilką wam mówiłem o tym miejscu, o barze, że mają tutaj bar na uczelni, ale chodzi o to, że to jest miejsce, w którym studenci się uczą, jak być barmanami, jak pracować w restauracji. I tak jak podejdziemy, to to nie jest no, niestety prawdziwy alkohol, ale to są butelki napełnione jakimś takim podałem. No, teraz przyszliśmy na kawę tutaj, żebyśmy pogadali. No, można było coś stamtąd dostać, ale chyba nie dzisiaj.
I'm so Over trying to move on, but you're in my way. I just wanna be with you.
No to jesteśmy teraz, moi drodzy, w studiu radiowo-telewizyjnym Inspiria College i zobaczymy, jak to wygląda. Okej, quite nice. No więc to wygląda tak, mają green boxa tak jak my. My takiego stołu nie mamy. Tutaj pozdrawiam teraz swojego kolegę z pracy, Mateusza. No, taki musimy sobie zrobić trochę. Moi drodzy, to by było na tyle dzisiaj. Bardzo udany dzień, długi i konkretny. Excuse me? Sure, please.
Take mine.
अरे नहीं नहीं नहीं,
No, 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 mine, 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 mine.
We can take with all of them.
सबका एक एक करके ले लेते हो जाएगा ना।
Yes, sir.
Okay.
You take it.
I'll take it.
Yeah.
Yeah.
Okay. You put it on Instagram?
Yeah.
Okay, we don't see you from the back. Perfect. Okay. Smile.
Go and stand. Thank you, sir. Thank you.
Thank you.
Go and stand.
How do you like studying media and communication here in Siliguri?
It's a beautiful experience and what?
Sir, it's amazing. And sir, media
So it was very nice to meet you. You're awesome. <laughs> And hello, Poland.
and sir, sir, and especially your speech is mind blowing, sir.
Yes, sir. You are very
Hats off.
Thank you very much. Thank you. I'll have a...
And sir, especially namaste, sir.
Namaste.
Namaste. Exactly.
Sir, sir.
सब मिलके नमस्ते.
Namaste.
Sir, namaste.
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 Namaste. Okay, namaste. Dzień można uznać za udany. Siedzę już w samochodzie, w taksówce, koszulę położyłem tutaj. Wyjeżdżam ze szkoły. Super byli ci ludzie. To był vlog wykładowcy. Jeśli chcesz oglądać więcej takich filmów, gdzie jeżdżę po uczelniach na całym świecie, to warto zasubskrybować, dać łapkę w górę i tam będę.